W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Oto co dziś przygotowaliśmy w programie.
Nowy oddział krwiodawstwa. Nauka tańca. Terenowy oddział krwiodawstwa w Inowrocławiu ma swoją nową siedzibę. Od piątku krwiodawcy mogą oddawać krew w nowo wybudowanym obiekcie tuż za szpitalem przy ulicy Miechowickiej 3. Miejsce, no, tylko pozazdrościć. No, rzeczywiście w lepszych warunkach tutaj będą oddawać krew krwiodawcy.
Zdecydowanie lepsze, komfortowe. Mam nadzieję, że takie samo zdanie jak moje jest też krwiodawców.
Co się zmieniło?
Tak naprawdę wszystko się zmieniło. Dawcy mają zdecydowanie lepsze warunki, tak jak pan powiedział, komfortowe. Jest duża przestronna poczekalnia i rejestracja, ale też w samej sali pobrań jest znacznie więcej miejsca, są nowocześniejsze, nowoczesne fotele i myślę, że jest bardziej przyjaźnie.
Czyli taka potrzeba zmiany była konieczna. Tam w starej siedzibie, w budynku szpitala, tego miejsca było znacznie mniej.
Tak, no te miejsce było ograniczone ze względu na mały, mały metraż tego pomieszczenia. Tutaj jest nowy budynek, więc był już budowany z myślą o takich właśnie przestronnych pomieszczeniach dla wszystkich.
A proszę powiedzieć, też zmienią się godziny, kiedy będzie można tutaj oddać krew?
Tak, będzie można częściej oddawać tutaj w tym oddziale krew. W poniedziałek co prawda skracamy czas przyjęć naszych dawców, bo będziemy tylko do 16, czyli od 7:30 do 16 w poniedziałki, ale dodatkowym dniem, w którym będzie można oddać, jest to wtorek. Wtorek i czwartek i piątek jesteśmy od 7:30 do 11.
Budowa Inowrocławskiego Oddziału Krwiodawstwa kosztowała 7 milionów złotych. Pieniądze na inwestycje pochodziły ze środków Regionalnego Oddziału Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy.
Witajcie kochani, po raz kolejny dla Was lekcja tańca. Tym razem zahaczymy o sambę. No cóż, samba polega na Sprężynkach, czyli miękkie kolanka i je zginamy i prostujemy. Spróbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Robię krok do przodu, dostawiam nóżkę do tyłu i dostawiam. Przód i dostaw, tył, dostaw. Raz i dwa. Raz i dwa. Za każdym razem zginam kolanka i robię sprężynkę. Raz, dwa, raz, dwa. Spróbujemy do rytmu. Raz i dwa, raz i dwa. I w przód, i w tył. Do przodu idę od prawej nóżki, w tył od lewej. I dwa, raz i dwa. Jeszcze troszkę. I zobaczcie, jak to wygląda tyłem. Raz i dwa. Raz i dwa. Przód, tył, do przodu prawą, tył, lewą i w rytm. Raz, dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Właśnie tak. I moi drodzy, spróbujemy zrobić krok do boku. Odstawiam nóżkę i drugą krzyżuję. I teraz ta noga z przodu się unosi. Jeszcze raz. Raz i dwa. Drugą stronę raz i dwa. Raz i odrywam nóżkę. Odrywam stopę. Noga z tyłu mocno wyciągnięta w ukos. Bok i w ukos. Bok i ukos. Bok i ukos. Bok. Raz, dwa. Raz, dwa. Spróbujemy do rytmu. Dwa, trzy i. Raz i dwa, raz i dwa. Okay. Dobrze, zobaczcie od drugiej strony. Bok. Podmieniam nogę. Krzyżuję. I do rytmu. Właśnie tak. I spróbujemy te dwa kroczki połączyć. Zaczniemy krok podstawowy w przód, od prawej, tył, przód, tył. I teraz idziemy w bok. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Jeszcze raz. Przód, tył, przód, tył. I teraz w bok. Dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Do rytmu. I raz, dwa, raz i dwa. Sprężynka.
Jeszcze raz. Przód, tył i bok. Dobrze, i pokażę Wam to tyłem. Od prawej w przód. Raz, dwa. Raz, dwa. Cztery razy to powtarzamy. Czwarty. Idę w bok od prawej nogi. Raz, dwa. Raz i dwa. Raz. Też cztery razy. I do rytmu. Przód, tył, przód, tył i bok. Jeszcze raz. Przód, tył, przód, tył i bok. Jeszcze raz razem ze mną przodem. Uwaga. 5, 6, od prawej przód. I dwa, raz i dwa. I bok. A teraz połączymy to nieco szybciej. Zrobimy raz do przodu, raz w tył i od razu pójdziemy w bok. Tak? Przód, tył, bok, bok. Czyli najpierw powtarzamy sekwencję 4 razy, potem po 2. Tak? Razem ze mną do rytmu od razu po 4. 2, 3 i przód, tył, przód, tył. I do w bok. Bok, 2, 3 i teraz po 2 razy. I przód, tył i od razu w bok. Jeszcze raz. Przód, tył, bok i od początku po 4. Raz, 2 w tył, 3, 4, bok. Raz, 2, 3, 4. I krótsza sekwencja. Od razu w bok. I przód, tył. Wdech. Wyrównujemy oddech. Cały czas jesteśmy w sprężynce. Czy samba nie jest fajna? Moi drodzy, zapraszam Was na kolejne lekcje tańca i do zobaczenia.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.